Dobra, już odczepcie się od mojego kufra, dobrze?
Prześcieradła. Nie ma.
Zamykamy, zamykamy.
Oddaj jej kufer, weź to, co w kufrze. Lepiej wyjdziesz na tym.
Oddaj mój kufer.
Oddaj fartucha.
Lalkę ci dam.
Dobra, ja go zabieram.
O nie, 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 nie ma mowy. Julka, <laughs> puknij się, zostaw to.
Ej, czekajcie, gdzie dwóch się kłóci.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Stop, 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 złaź. Wstawać we trzy.
Gdzie dwóch się kłóci, tam trzeci korzysta.
Wstawaj we trzy. Już w rzędzie. Wstawać. Chodź tu. Chodź.
Pajacujcie, to jest mój kufer, nie będzie tutaj gadania żadnego.
Dobra.
Mam już.
Poczekaj, wstawać. Ence pęce kozy gnał, łydką pytką poganiał. Koza mu nie chciała jeść, on za ogon zaczął coś tam. No i już wypadło.
Jeść, jeść, tu było, szukałaś.
Jeść.
Dobrze, nie, gdzie, jak nie? Mama nie oszukuje.
Niechcący zupełnym przypadkiem wypadło na Julcie.
Ale to nie było niechcące, ona cię ominęła w wyliczeniu.
Przecież powiedziałam to z ironią.
Pomogłyśmy. Za pomoc należy mi się kufer. Ja biorę procent.
Chodź, myszko, ty chora jesteś, musisz odpocząć. Chodź, myszeczko, do domku, odpocząć.